Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Masa atomowa pierwiastka chemicznego wynosi 6,9248 unita. No i podpunkt A. Podaj nazwę i symbol tego pierwiastka chemicznego. No to tutaj mamy masę atomową. Taką. Czyli przechodzimy do układu okresowego pierwiastków chemicznych i odczytujemy z tego układu, który pierwiastek ma taką masę atomową. I tutaj jest mowa o licie. Czyli nazwa, podpunkt A, lit i symbol Li. Dobra. B. Podaj liczby masowe jego dwóch izotopów. No to tak. Przede wszystkim pamiętajcie, że jak mamy izotopy, to stosujemy zapis nie taki, jaki mamy na układzie, bo na układzie mamy ZA, tylko mamy od A do Z. Masowa, atomowa. I możemy zapisać dwa atomy litu i będzie to tak. Szósteczka i siódemeczka. Skąd to wiem? Po średniej masie atomowej, że będzie tutaj jedna liczba całkowita wstecz, no to jest szóstka i jeden po tym, czyli siódemka. Dwie liczby całkowite, bo tutaj nie mamy ułamków. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.